Bitcoin właśnie zaliczył przebicie kluczowego poziomu. Po raz pierwszy od miesięcy cena spadła poniżej granicy 100 tysięcy dolarów. Czy to koniec hossy, czy początek większych spadków? Nie przedłużając, ja jestem Rafał z grupy Gambit Tradera. Subskrybuj kanał, zostaw komentarz i zaczynamy. Zanim przejdziemy do omawiania wykresu, chciałbym Was serdecznie zaprosić na dni otwarte grupy, gdzie bezpłatnie będziecie mieli dostęp do grupy Discord, abyście mogli sami ocenić, czy warto z nami zostać na dłużej i wspólnie pracować i rozpatrywać rynki nie tylko krypto. Dlaczego warto zainteresować się tym wydarzeniem? Przejdźmy na sekundę do naszej grupy. I jak zobaczycie, mamy tutaj wiele działów podzielonych, mamy plan tygodnia, według którego też tutaj pracujemy. Mamy również sekcje, czyli mamy krypto, mamy metale, mamy akcje zagraniczne, tutaj, gdzie wrzucamy analizy, czaty, tak, gdzie integrujemy się i wymieniamy się zdaniami na temat kryptowalut i innych tutaj walorów, waluty, indeksy, czat surowce, oczywiście analizy do tego, więc ja Was serdecznie zapraszam. Myślę, że naprawdę warto zobaczyć to własnymi oczami i zdecydować, czy warto również należeć do takiej społeczności. A my tymczasem przechodzimy do wykresu Bitcoina. I co się nam tutaj stało? Dokładnie wczoraj na przeglądzie rynków porannym u nas na grupie mówiliśmy sobie o tych rejonach, tak? Dokładnie o tym, co było tutaj i powiedzieliśmy sobie, że to, co jest tutaj, tak? Te pieniądze, które tutaj były włożone, nie dały nam takiego efektu, które by pokazywały, że na tym rynku jest popyt, tak? Czyli jest siła do tego, by pchać tą cenę do góry. To była dokładnie ta sama sytuacja, co było tutaj, tak? Poszła mega duża szpila w dół, która zjadła nam tą płynność po lewej stronie.
I wszystkie te zlecenia, które tutaj nam weszły na tym tutaj walorze, w tym miejscu, na tej świecy, spowodowały, że wyszliśmy wyżej, ale pomimo tego zaraz po tej szpili nie pojawiła się nam już świeca popytowa, tak, która by zwiastowała, że faktycznie tu weszło na tyle dużo zleceń w tym miejscu, żeby tą cenę pchać cały czas już później do góry, ewentualnie wiadomo, z jakimiś lokalnymi korektami, jeżeli taki scenariusz miałby się nam tutaj rysować, a pojawiła się świeca podażowa, co już świadczyło o tym, że ten rynek jest tutaj słaby i nie ma na tyle pieniędzy tutaj w tym rynku, żeby pchać to dalej do góry. Mamy później następnie świecę popytową, ale przez następny okres czasu poruszaliśmy się praktycznie przez miesiąc czasu w takim oto przedziale cenowym i nic się tutaj nie zmieniło. Po wyjściu z tego przedziału nastąpiła tutaj akumulacja, była walka o utrzymanie tych 100 tysięcy dolarów i ja mówiłem wczoraj, że to wygląda bardzo podobnie, jak wyglądało Ethereum. I Ethereum, jak sobie popatrzymy, w tym miejscu miało dokładnie taką samą sytuację. Była tu osoba, która skupowała cały czas te Ethereum po te 3800, tak? Ale w końcu brakło tej osobie czy instytucji pieniędzy do tego, by tą cenę tutaj utrzymywać. Więc to samo stało się u nas na Bitcoinie i ten poziom został tylko i wyłącznie właśnie zjedzony przez to, że ta siła podażowa tutaj, która cały czas działa, jest dużo większa niż popyt na tym rynku. Więc tu już było można wczoraj zauważyć, że pomimo tego te dniówki, jak się zamykały tutaj, zeszliśmy bardzo nisko tych korpusów już tutaj i to już świadczyło o tym, że jest ta siła podażowa bardzo duża. Na 4-godzinowym interwale na grupie wchodziliśmy tutaj z tego miejsca w shorty, tak? Część osób wchodziła z tego miejsca w shorty i ta pozycja udała się, tak? Była ta pozycja zgodnie zajęta z tym ruchem trendowym, który wyglądał wówczas w ten sposób, tak? A na ten moment mamy małą aktualizację, no bo to, co teraz nam się narysowało, zmienia nam tą sytuację w ten sposób, czyli ten kluczowy teraz poziom dla pokonania, dla złamania tej korekty jest dla nas tak naprawdę w dużo lepszym miejscu, bo musimy sobie z tego wierzchołka tutaj przestawić na ten wierzchołek niżej, czyli my możemy sobie spokojnie alercik teraz ustawić jako ten kluczowy wierzchołek, który nam będzie sygnalizować, że być może faktycznie ta cena po wyjściu powyżej tego poziomu da nam dalsze wzrosty do góry. Ale czy na pewno? Dlatego my musimy teraz się jeszcze zapatrzeć na to, jak wygląda ten wykres z tej perspektywy trochę dalszej. I może wyłączę te wszystkie bazgrołki w tym miejscu. I teraz popatrzcie, co się tutaj dzieje. To, co mamy tutaj, cały ten ruch ostatni od kwietnia 7 2025 do ATH, czyli 6 października 2025, to jest jeden impuls. Te poszczególne korekty to są korekty wewnętrzne i impulsy wewnętrzne całego tego impulsu. Więc skoro nasz główny ruch wygląda w ten sposób, ja to teraz zaraz narysuję, ale pojawią się oczywiście już nasze rzeczy na tym naszym wykresie. Skoro ten impuls wygląda w taki sposób, to ja spodziewałbym się teraz, ze względu na ten tygodniowy interwał, że jest bardzo duża szansa, że my będziemy się kierować do tego rejonu. Już zaznaczymy sobie tą strefę. Dobra, ok. I według mnie to będą najsilniejsze rejony, by tą cenę zawrócić z powrotem do góry, tak? Czyli ta korekta, która teraz tutaj nam już została kolejny raz potwierdzona, ona ma szansę rozwinąć się nawet w okolice tutaj zaznaczonych rejonów, czyli to mamy 88 560 do 74 456. I tutaj jest jeszcze bardzo jedna ważna sprawa. Popatrzcie, mamy tutaj trend linię, która przechodzi przez tą tutaj naszą strefę, czyli być może dzięki temu, że mamy tutaj bardzo ładne punkty oparcia i wcześniej ta cena nie dojechała nam nawet do tego miejsca, by tą linię stestować, to my być może do tego momentu tutaj właśnie teraz dążymy, więc warto zwrócić na to uwagę. Następna sprawa bardzo ważna to jest powtórzenie tej korekty. Jak sobie popatrzymy, to te powtórzenie tej korekty wypada praktycznie nam zaraz pod tą strefą, tak? Czyli pod strefą utrzymania takiego trendu, bo ten trend wygląda na ten moment w ten sposób. Główny oczywiście, tak? Więc jeżeli taki scenariusz może się realizować, to w pierwszej kolejności jak my musimy podejść do tego wykresu? Po pierwsze, My musimy zdać sobie sprawę z tego, że my nadal jesteśmy w korekcie, tak? My od tego ATH to jest ruch korekcyjny i on jest cały czas respektowany. My oczywiście teraz z tych rejonów tutaj jeszcze możemy podrosnąć nawet do tego rejonu 114 tysięcy, tak? Ale te rejony to są również będą bardzo mocnymi rejonami do tego, by tą cenę pchać z powrotem do dołu. Jednakże na ten moment to, co pokazuje wykres na przynajmniej 12-godzinowym interwale, nie pokazuje nam siły, by to miało nastąpić, tak? Bo widzimy tutaj, że kolejne świece podażowe się tutaj nam pojawiają i no nie widać na ten moment, nawet po wycięciu tego kolejnego dołka tutaj, żeby tu były pieniądze. Więc ja się spodziewam, że jeszcze będziemy męczyć to w ten sposób i opadać przynajmniej do tych 88 tysięcy, testując tą linię, i to będzie pierwsze nasze miejsce zainteresowania, co dalej z tym trendem zrobi. Oczywiście tu będziemy się starać cały czas ten ruch grać zgodnie z tym ruchem lokalnym i grać to w dół, tak? Nie będziemy szukać pozycji do góry. Chyba że oczywiście coś się na wykresie strukturalnie zmieni innego, wówczas będziemy grać w drugą stronę, ale my to musimy na tym wykresie zobaczyć i to jest warunek, który odróżnia tradera od osoby, która wróży po prostu z fusów, tak? Więc my czekamy na odpowiednie sygnały na wykresie. I jeżeli ten trend będzie postępować w takim miejscu, to będzie nasze pierwsze miejsce do tego, by rozglądać się za pozycjami long. Jeżeli my nie dostaniemy tutaj żadnych strukturalnych potwierdzeń, czy to w formie korekty, struktury korekcyjnej, czy to potwierdzenia od naszej drugiej metodologii płynnościowej, że tutaj pojawia się popyt, to my dalej będziemy grać to zgodnie z tym ruchem w dół, gdyż ma to szansę również zejść do tych niższych rejonów powtórzenia tej korekty, tak? Gdyż jeżeli ten trend będzie postępować w taki sam sposób, nie dostaniemy reakcji z tej trend linii, chociaż wydaje mi się, że istnieje bardzo duża szansa, że ta reakcja tutaj będzie z tego miejsca, bo historycznie też możemy zauważyć, że tutaj Akurat taka nawet prosta analiza potrafi zadziałać i musimy również ją brać pod uwagę w tym przypadku. Więc jeżeli by się to nie nastąpiło, to my mamy bardzo dużą szansę zejść nawet do tych niskich rejonów tego miejsca, które Wam przed chwilą naniosłem na wykres i nawet jeżeli wybijemy ten dołek czyszcząco i wejdziemy w tą strefę powtórzenia tej ogromnej korekty globalnej, no to to będzie bardzo dobry sygnał do tego, że jeżeli złamie się lokalna struktura, to wykres będzie miał szansę pojechać dalej do góry. Więc jak dla mnie, ja widzę tak, w takim świetle na ten moment tutaj Bitcoina i trzeba mieć pod uwagą to, że teraz cały ten ruch, który tutaj jest, jest tylko i wyłącznie korektą, taką samą jak odbywały się tutaj. Czy jest to powód do paniki? Myślę, że nie. Dopiero takim powodem do paniki byłoby zamknięcie się poniżej tego dołeczka trwale ceny, tak? Ale wydaje mi się, że to, co jest tutaj, tak? Te powtórzenie korekty jest naprawdę tak istotnym miejscem dla tego waloru, że ta cena spokojnie tutaj w tych granicach powinna się zatrzymać. Dlatego nie przedłużając już, ja Wam dziękuję serdecznie za dzisiejszy materiał razem z Wami. Oczywiście zapraszam Was jeszcze raz na dni otwarte do nas, do grupy i co? Widzimy się w takim bądź razie na grupie. Myślę, że warto do nas zajrzeć i również razem rozpatrywać te rynki. Dzięki, do zobaczenia, cześć.